Witam Was ponownie. Odcinek trzeci, Jeżynka. I na pewno na tym nie skończymy, bo to będzie odcinek poświęcony jeżynkom suchym. Tutaj, jak widzicie, starzy aktorzy, czyli nasze już tułowiki wykonane z ogonkami z odcinka tułów i ogonek. Tak jak w pierwszym odcinku, wyciągamy sobie piórko z kapki szyjnej koguta, przymierzamy po prostu, czy jest odpowiednia długość. Wszystko macie po prostu w pierwszym odcinku całego cyklu szkoleniowego, instruktażowego, także zapraszam do pierwszego odcinka. Żeby nie być bezlitosnym, jak pamiętacie, zostawiłem gapę tutaj pomiędzy, czyli przerwę pomiędzy oczkiem haka a pierwszym materiałem tułowia. Przywiązaną jeżynkę powierzchnią do przodu, tak jak w poprzednim odcinku. Wewnętrzna strona pióra, zewnętrzna strona pióra na zewnątrz w kierunku ogonka, zawsze do suchej muchy.
Teraz będziemy jeżynkę układać sobie wokół naszej przestrzeni wolnej. O, dbamy o to, żeby się nie skręciło. I zawsze z początkującymi muszkarzami ja używam do tego celu bardzo cienkiej nici wiodącej i sobie pierwsze już materiał wzmacniam. Takie jeżynki to są kuloodporne, tak jak napisałem, i można je zawsze cieniutką nitką wiodącą wzmocnić i taką muchą to można kilka razy dobrze powędkować od rana do wieczora. Tu jeżynka się nie przerwie, tu jeżynka będzie się w miarę trzymać. Także to jest wszystko fajnie. Owszem, jest to może i kosztem estetyki, może gorzej wygląda mucha sucha, ale jest to bonus dla nas, bo mamy po prostu muchę bardzo fajną, trwałą z jeżynką, która nie będzie nam uciekać w stronę ogonka, nie będzie się nam robić z suchej muchy mokra mucha. Tak jak nożyczki już mówiłem, cyk i już mamy muszkę. W ten sposób już wykończymy główkę, także finisherem. I będzie jeszcze ostatnia porada. Tutaj na koniec użyję naturalnego szelaku. Naturalny szelak jest świetny, ponieważ można w alkoholu go rozcieńczyć i on nam wejdzie po prostu troszeczkę, nie za dużo, żeby nie zachlapać. On nam wejdzie w nić i on nam po prostu i w jeżynkę, i on nam utrzyma tą jeżynkę. Numer 2, jak pamiętacie, mieliśmy problem tu z quillem, nieładnie się nam ułożył. Jak Wam obiecałem, jest to typu red tag, ale quillowany. Red tag, czyli znaczy czerwona tag, marka, znaczek, punkt. Także tutaj mamy po prostu quill, ale tu w tym miejscu ten quill nam się nie podoba, więc na pewno zrobimy coś takiego. Promień piórka pawie jest zawsze dobrym doktorem do poprawienia naszych po prostu niedociągnięć materiałowych, ponieważ nam tu troszkę pękł quill, tak jak wcześniej wspomniałem, więc bierzemy sobie zwykły promień z pióra i sobie go tutaj nawijamy odwrotnie do nici, w kierunku nici.
wiążącej. Kilka obrotów i tak jak zawsze mówię, warto taki materiał sobie wzmocnić cienką nicią wiodącą. To jest właśnie super ta nić, że mikronici są bardzo dobre, teraz trwałe, silne, nie produkują dużych główek much, także można tutaj więcej zrobić, ale początkującym jednak proponuję jednak na większych hakach, na standardowych niciach zacząć naukę. Niemniej już pokazuję możliwości. Tak jak w poprzedniej muszę, tutaj użyję dwóch jeżynek na przykład, żeby zrobić sobie bogatego takiego red taga na włóczce, no, żeby był łowny. Że prosta sprawa, bez komplikacji. Robimy to samo co poprzednio. No i już raz finisherem wykończyłem, teraz drugi raz. No i na koniec nasza mucha adamsowata. Tutaj będzie ona oparta na pół jeżynkach. Można na dwa sposoby wiązać dwukolorowe. Na pewno będą to pół jeżynki, tak jak widzicie usunięte są tutaj już promienie. I ja sobie tu zwiążę najpierw tradycyjnie na jeżynce brązowej, a następnie dodam pół jeżynkę gryzli. To nie ma problemu. Można równocześnie dwie, można pojedyncze. To już zależy od Was, jak Wam się to po prostu będzie chciało przećwiczyć w praktyce. Także tutaj nie ma żadnych praw, reguł. Ważne, żeby były cienkie te piórka, parę obrotów. Pamiętajmy, nie za dużo materiału, bo to czym więcej materiału, tym bardziej się komplikuje nam mucha i tym bardziej to wszystko nie wygląda jak potrzeba. No już mamy jedną jeżynkę. Teraz dodamy sobie pół jeżynkę gryzli, razem to wszystko będzie się nam ładnie komponowało. Analogicznie przytwierdzam piórko gryzli, także do naszej przestrzeni wolnej, tu między oczkiem a materiałem, no i ona się oczywiście zapełnia. Przecinamy i już obwiązujemy za pomocą szczypc dookoła trzonka. To nie jest żadna filozofia już dla nas. Po prostu musicie sobie troszeczkę nabrać wprawy, potrenować, także to nie będzie żadnym problemem. I sobie tu do tyłu, do przodu. Także ona tu mi się troszkę skręciła, więc ją trzeba odkręcić. A najgorsze jest to właśnie skręcanie, więc niektórzy mają fajne szczypce, takie rotacyjne, które łatwiej umożliwiają, ale ja po prostu nie jestem zwolennikiem. Lepiej mieć w łapach po prostu kunszt niż w narzędziach. Także z tego typu muchami już adepta można wysłać na ryby. Już ma 3 muchy, więc będzie miał co urywać po krzakach. Ale pamiętajmy, że podstawą nie pióra są. Oczywiście jakość piór to już jest ważna, ale już dla zaawansowanych ludzi, którzy już wiążą dużo much. Natomiast tutaj chodzi o ideę, pokazanie materiału, poćwiczyć materiał. Najlepiej na tanim, dobrym w miarę. I jak się już człowiek nauczy, można sięgnąć po drogie kapki. Haki drogie zawsze, bo ryba nie zna pojęcia, czy drogie pióro, czy tanie pióro. Jak jej spasuje, weźmie, a jest duża i ma się hak wygiąć, to przykre jest. Pamiętać należy o oczkach. Niestety wiele tańszych haków ma zbite oczka, więc są one tutaj bardzo takie już zniszczone. Powierzchnię nie mają gładką, więc jakaś cienka żyłka i przecięcie następuje bardzo szybko. Także ludzie się żalą, że dobrych piór nie mogą kupić dobrej jakości. Ja to jeszcze opowiem, które są dobrej jakości i jak pióra dobierać, kupować, gdzie jak kupować, jak z nimi się obchodzić, jak je magazynować, jak je sprawdzać, jak walczyć z pasożytami. Można bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy na ten temat powiedzieć i na pewno jakiś tam odcinek powstanie, bo noszę się z takim zamiarem, ale jednak kontynuujmy dalej po prostu naszą przygodę z jeżynką.